Cześć, ja jestem Skif, a to właśnie oglądacie odcinek Zagrajmy w SpongeBoba kanciastoportego właśnie dzisiaj. No bo więc dzisiaj będę właśnie nagrywać się taki odcinek, że tutaj właśnie teraz będę chyba w jakimś następnym poziomie. Więc jaką tu możemy postać wybrać? Może Patryka? Okej. Zaczynamy więc. Wczytujemy się. Okej, więc tutaj teraz jesteśmy chyba w tym poziomie. Czy tutaj jest chyba jakaś konstrukcja budowy, czy co? Chyba tak. Okej. Musimy więc tutaj rozwalić chyba tutaj te beczki tych robotów chyba właśnie. Muszę tutaj chyba pokonać jakichś tutaj robotów, żeby chyba tam wejść. Ale chyba będzie chyba jakiś następny boss do pokonania. Musimy tutaj rozwalić tego robota. Musimy... Ach! Otworzyły nam się szybko nam się drzwi. No cóż. Musimy wcisnąć w te przyciski. I tutaj jest już most. I dalej możemy przejść. O nie, jakieś roboty z piłami chyba. Dobrze, muszę pokonać tych robotów, które do mnie strzelają. W sumie nie muszę ich pokonywać. Mogę w sumie tam dalej iść. Co to są za bomby? Czy to jakiś następny boss będzie w następnym etapie? Okej, no więc teraz właśnie nam się już, to nam się włączyło nam się. Więc tutaj właśnie zdobyliśmy płatki chyba z mleczkiem, które jadł chyba SpongeBob. Dobrze. Tutaj chyba będzie chyba jakaś walka z przeciwnikami. O nie! Bomby tutaj są. Tutaj musi chyba spadnąć, albo normalnie mogę go pokonać. Okej. Udało mi się. Jakiś tam czerwony chyba tam jest jakiś strzelający robot. Muszę tu go pokonać. I tutaj też muszę go tu pokonać. Okej. Musimy tutaj rozwalić tego następnego robota. Hej, tam jest jakiś wir. To chyba tam będzie ukończenie chyba tamtego poziomu. A jeszcze nie. Chyba przeteleportujemy się do następnego poziomu. Tutaj roboty do nas strzelają pewnie.
Okej. Rozwalimy tego tutaj robota, tutaj też. Tam musimy przeskoczyć. Okej. Musimy tam chyba dopłynąć. Albo dolecieć. Tutaj znowu nas atakują. Tam się otworzyły się drzwi. Musimy teraz tam chyba tym wirem chyba spadnąć na dół. Dobrze. I chyba teraz będziemy chyba teraz musieliśmy by teraz uważać chyba teraz na tych obiektów chyba z tego poziomu. Obiekty latają. Muszę uważać. A, o nie! Uwaga! Muszę uważać. Okej. Śrubki tutaj są. Ups, uderzyłem się. W sumie fajne. Dobrze. I tutaj musimy chyba rozwalić chyba tutaj jakieś maszyny, żeby otworzyć tutaj chyba te drzwi. Dobrze. Musimy więc tutaj teraz możemy kupić chyba jakąś sobie broń. Dobrze, dla Patryka, okej. I tutaj już chyba kupiliśmy, okej. Otworzyliśmy tutaj drzwi. O nie, tylko musimy tutaj uważać, żeby chyba nie spadnąć chyba na dół. Tam bronią chyba jest szybko chyba strzelać. Dobrze. Tam już jest most? Tak szybko? Okej. Muszę więc tam tutaj chyba znowu będzie jakaś walka. Hej, ale dlaczego jak ja gram Patrykiem, dlaczego jak Patryk zdobywa śrubki, dlaczego on, dlaczego mu się robią takie różowe? Aha, no bo jest przecież z gwiazdą, no właśnie. Okej. Do nas strzelają. Może chyba tam chyba będzie jakaś winda chyba? Zobaczymy. Okej, możemy normalnie tam szybko przeskoczyć.
W sumie jak chyba tam idziemy, to chyba przeciwnicy chyba tam znikają. Chyba. Tam te roboty znikają. To jest chyba jakaś winda pewnie. Jakaś winda. Jakaś winda tutaj jest. Do następnej windy musimy tutaj chyba tam teraz wejść. Muszę rozwalić tych robotów. Dobrze, muszę jeszcze wcisnąć w te przyciski. Dobrze, zdobyliśmy tutaj śrubki. Okej, i następną windą jedziemy. Tam chyba jest jakiś wir następny. Musimy więc teraz pokonać tutaj chyba teraz tych robotów, żeby tam wejść. Hej, tak szybko? Okej. Dobrze, udało nam się tu wejść. Hej. Dobrze. Zdobyliśmy tutaj szybki, dobrze. Możemy kupić następną jakąś broń sobie, dobrze. I może zakończymy już ten odcinek. Dobrze, jeśli chcecie łapkę do góry, to proszę bardzo, subskrybujcie nasz kanał, no to pa pa.